Nieoczywiste związki Podhala i Egiptu były tematem drugiego z cyklu rektorskich wykładów zorganizowanych przez Podhalańską Państwową Uczelnię Zawodową. Intrygujący temat zgromadził całą salę słuchaczy.
Młodzi ludzie nazywają to clickbait chyba, czyli takie przyciągający tytuł. Przede wszystkim bardzo chciałbym podziękować Nowotarskiej Uczelni za zaproszenie mnie. No i myśląc, z jakim tematem, jaki temat zaproponować na wykład rektorski, taki, który by był powiedzmy zarazem podhalański, jak i związany z moimi badaniami. Chciałbym Państwu zaproponować, wszystkim tutaj, którzy za chwilkę będą mnie słuchali, zaproponować taki temat, no, ten tytułowy właśnie Tatry i piramidy, to znaczy w jaki sposób region Podhala, a nawet sam Nowy Targ wiąże się czy łączy się z Egiptem, zwłaszcza starożytnym, ale nie tylko, współczesnym.
Wykład w dużej mierze poświęcony był tematom podróżniczym, jak choćby wyprawa księdza Józefa Stolarczyka do Ziemi Świętej w 1870 roku. Legendarny zakopiański proboszcz w szczytowym okresie egiptomanii, jaka opanowała wówczas Europę, odwiedził również kraj faraonów i wspiął się na piramidę Cheopsa. Co warte uwagi, jako wprawny taternik na szczyt słynnego grobowca wszedł bez pomocy arabskich przewodników.
Był taternikiem, wspinał się bardzo chętnie do podeszłego wieku, wspiął się też właśnie na szczyt piramidy Cheopsa w Egipcie, tego symbolu właśnie starożytnego Egiptu. No więc tutaj spod Tatr na szczyt piramidy Cheopsa pokazał swoją góralską krzepę.
Nie tylko podróżnictwo było jednak tematem marcowego wykładu.
Będzie też, zapowiadam, niespodzianka, mianowicie o mało co podhalańska mumia egipska. Miejmy nadzieję, że a do tego jeszcze zaginiona, więc komplet zagadek kryminalnych mamy. Mam nadzieję, że słuchaczy to zainteresuje.
Sporo uwagi poświęcono postaci Wiktora Gutowskiego, malarza i nauczyciela rysunku w nowotarskim gimnazjum, twórcy cyklu współcześnie zaginionych obrazów o orientalnej tematyce, a także postaci Tadeusza Samuela Smoleńskiego, pierwszego polskiego egiptologa, blisko związanego z Podhalem, w szczególności z Rabką czy Zakopanem, gdzie przebywał z powodu gruźlicy. Choroba ostatecznie pokonała młodego, obiecującego naukowca.
Można powiedzieć, że naukowo mieliśmy pecha, bo młodziutki, dwudziestoparoletni egiptolog polski, który zachwycił międzynarodowych badaczy, który robił spektakularne odkrycia, przywoził setki eksponatów, zabytków, dbał o to, żeby do kraju trafiały także te zabytki. Zmarł właściwie w 4 lata jego kariery naukowej.
Na koniec zostawiamy Państwa sam na sam z tajemniczą historią mumii, która być może spoczywa w magazynach któregoś z pobliskich regionalnych muzeów.
Była to bez wątpienia głowa mumii egipskiej i jakaś ręka, dłoń mumii. I Losy tych zabytków są bardzo tajemnicze. Były one złożone w Muzeum Okręgowym w Nowym Sączu. Ba, były nawet zbadane przez lekarzy, anatomopatologów. Stwierdzono rzeczywiście oryginalność tego, że to są fragmenty egipskiej mumii. Po czym na przełomie 1957 i 1958 roku te kawałki egipskiej mumii zniknęły. Do dzisiaj nikt nie wie, gdzie one są. Może się wydawać dziwne, że tak egzotyczne i niezwykłe rzeczy potrafią znikać, znikną po prostu gdzieś i to jeszcze z muzeum. Nie sądzę, żeby zostały ukradzione czy zniszczone. Ja myślę, że ktoś w pewnym momencie zapakował do jakiegoś pudła, złożył do magazynu i nikt nie wie teraz, w którym magazynie to jest i w którym pudle. W każdym razie zagadka, ponieważ tutaj w nieodległym regionie gdzieś spoczywa, gdzieś leżą, no może nie w całości, ale kawałki egipskiej mumii, być może, jak twierdził pierwszy właściciel, być może jakiś kawałek faraona spoczywa i my nie wiemy. A jak mówią złośliwcy, faraonowie bywają mściwi. I skoro faraon Tutenchamon swoją zemstą potrafił objąć cały świat, prawda, kiedy naruszono jego grobowiec, a tak zwaną zemstą faraona dotyka także i dzisiejszych turystów, którzy udają się na wycieczkę do Egiptu. Więc nie można wykluczyć, że gdzieś tajemniczo schowana, ukryta egipska mumia będzie się mściła tutaj na Podhalu, dopóki nie zostanie ujawniona, odkryta i należycie doceniona, być może wyeksponowana w jakiejś gablocie.